Hej, witam Was, tu Olka. Dzisiaj będzie taki filmik Samequizy o... Znaczy, no bo jest taka stronka Samequizy i będę robić... No i sobie zrobię quiz o Movie Star Planet. Jest ich mało, ale pierwszy zrobię sobie ile wiesz o Movie Star Planet. Tak. No a tak przy okazji to jest mój pierwszy filmik. W sensie taki normalny. Nie chodzi mi tutaj o zapowiedź kanału, tylko no taki po prostu ten. Tak. Na początku coś łatwego. Ile jest rodzajów bipów? No 3. No tak, 3. <laughs> No a co? Chyba nie 5. Kto aktualnie jest pierwszy w high? No wiecie, jak to się czyta. No ja za bardzo tego nie umiem przeczytać. Ale dobra. No jasne, że Juna 13. Chyba. No. Jakiego nie ma MSP? Japońskiego, to chyba wiadomo. Znaczy, no niektórzy mogą nie wiedzieć. Czekajcie. Muszę trochę na chwilę zatrzymać, bo coś się stało. Dobra, już wszystko ok. No, ile było MSP? No 2. Bo stare i nowe. No. Co to za aplikacja? Nie wiem. Podobne do Bunny Planet, ale to raczej nie to, bo to jest jakieś inne. <laughs> Nowa wersja MSP na iPhone. Ale znaczy na iPhone'a, nie na iPhone. <laughs> Ja już co ja mówię. No chyba to, bo tego to chyba nie ma. Nikt tego nie stworzył, chyba to. No, zgadzam. Jak zdobyć oznaczenie Judge? Czy jak to się czyta? Chyba to. No dobrze. Ile jest leveli? No chyba wiadomo, że 101, bo... Nie wiem. No 101. Ja myślałam, że nie wiadomo, no ale Juna 13 właśnie. Znaczy Juna 13 ma 101. No. Kim oni są? No. Pixie Star i Zack Sky. Nie wiem, czy dobrze to wszystko mówię. Czy on istnieje na MSP? Tak! Kto był najsławniejszą dziewczyną na MSP? Ala Kinga. Kto był najsławniejszym chłopakiem na MSP? Nie wiem.
On? Nie, on. Istnieje taka aplikacja? Nie? Tak! Tak! Serio? Którzy sławni youtuberzy nagrywali MSP? Rainbow, Rezi, Stu. Stu chyba nie nagrywał. Tu też odpada. Tu też. Nie wiem, czy Kajko nagrywał. Nie wiem. Kajko, Gram Paula, Oldziak, Ada, Rezi, Stu. Nie. Nie, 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 nie. Chyba to. No, tak, dobrze. Kiedy MSP ma urodziny? 25 kwietnia? No, dobrze. Kiedy zmieniono wygląd strony głównej? Sama nie wiem. <laughs> Źle. Jak brzmi pełna nazwa MSP po polsku? Czekajcie, mówi to... Movie Star Planet. Planeta Gwiazd Filmów. No. No tak prawie. Wiesz o tej już bardzo dużo. Jeszcze trochę sobie powtórzysz i będzie idealnie. No dobra. Dobra, następny quiz. <laughs> Następny quiz to... Jakim typem gracza Movie Star Planet jesteś? Dobra. Pieluchy. Co najchętniej robisz na Movie Star Planet? Czekajcie. Okej. No to co najbardziej robisz na Movie Star Planet? No, ja powiem wam, <laughs> hakuję. Robię luki, czatuję, chodzę po chatroomach, hakuję różnie. No ja różnie. Ja nie robię ciągle, no ja nie robię czegoś najczęściej. Ja po prostu różnie robię. Jak byś nazwała swój kanał na YouTube z Movie Star Planet? No w sumie to już założyłam, bo <laughs> dzisiaj to nie. Mam kanał na YouTube. Od kiedy grasz? Długo. Dosyć długo. Ile wydajesz Star Coinsów na zakupach? No wiecie, sama nie wiem.
Tak, tutaj no. Kupujesz boostery? Tak, jak jestem blisko levelu. Co byś wybrała? VIP, unikaty, nie wiem. Ileś sekundów. Przepraszam was, ale nie umiem przeczytać tej liczby. No ale załóżmy, że nie wiem, ileś milionów? Nie wiem. Ileś diaksów, też tego nie umiem przeczytać za bardzo. No, ja chyba tyle starcoinsów. VIP to mogę sobie kupić, a unikaty to nie są mi za bardzo potrzebne, a tyle diaksów to nie ma dużo rzeczy za diaksy. Lepiej jest wybrać starcoinsy. Jaki chciałabyś motyw? Nie wiem. Nie wiem, chyba to. Ilu masz przyjaciół na Movie Star Planet? Coś koło tego. Zdaj się na los. No może to po prawej. Normalny gracz. No, jestem normalnym graczem. Grasz normalnie, nie hakujesz ani nie wierzysz w darmowe VIPy. Podziel się wynikiem w komentarzu. Ojej, fu! Grzybica tam była, łe. Normalny gracz. Ja też jestem normalnym graczem. Albo wiecie, nie będę pisać komentarza, bo trzeba się zalogować. A chyba nie będę was przynudzać. Znaczy, no mogę zapauzować, ale nie chce mi się tego robić. Okej, jestem z powrotem. No, i to jest już ostatni quiz o tym, o Movie Star Planet. Jak nazywają się pieniążki na MSP? Dolary, <laughs> grosze. No jasne, że Starcoins. Kiedy MSP zostało stworzone? 2009? No, dobrze. Który level na MSP jest największy? Nie wiem. Chyba ten. Nie. Ten. Ja już nie pamiętam, jaki był najwyższy level w 2016. Jakie MSP to stare MSP? No, raczej nie to chyba. No to jest na MSP. A to jest chyba teraźniejsze. No. No to. Ile kosztuje VIP Star na tydzień? Aha, tutaj jest napisane. To. No 14 zł. 14,76. No raczej, że nie tyle. Na MSP można przeklinać? Nie. Jakie skróty są dobre?
<laughs> Tyky, mini, as, lik. No jasne, że nywym, cyty, cyry, x, d, lol, mygy. No jasne, że to. Najczęściej używane kolory w MSP. Nie wiem. Czarno-białe. Myślałam, że różowe, bo raczej teraz większość na różowo się ubiera. Jak się ma 10. level bez VIP-a, ile można mieć znajomych? 160. No bo raczej nie 180, bo... No nie wiem, jak wam to wyjaśnić. Jakie są najbardziej fejmowe zwierzęta na MSP? Fejmowe? Nie wiem. Jelenie? Jednorożce. Jesteś super graczem i tak dalej. Dobrze. To na tyle w tym odcinku. Przypominam też, żebyś zasubskrybował mój kanał. A więc pa pa!